Laudetur Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, jesteśmy, jesteśmy w miejscu dla Leszczyńskich szczególnym. Jesteśmy w Karminie. Karmin, drodzy Państwo, rzadko się zdarza, żeby słyszeć jeszcze głos krowy. Jesteśmy w Karminie, to jest miejscowość niedaleko Leszna. To jest powiat jeszcze kościański, niedaleko Wonieścia. W każdym razie, drodzy Państwo, jesteśmy w Mateczniku Leszczyńskich. Tutaj w tym miejscu, bo trudno powiedzieć w tej wsi, bo dzisiaj to jest wieś, to jest sołectwo. W tym miejscu, drodzy Państwo, kiedyś pojawili się dwaj bracia leszczyńscy, pierwsi w genealogii, można powiedzieć, ziemi wielkopolskiej. Iwo czy Iwan i Stefan z małżonkami Zbyszką i Katarzyną. Prawdopodobnie to byli bracia bliźniacy, drodzy Państwo. To bliźniactwo ma znaczenie, bo i nasz dziadek Wacław miał brata bliźniaka Stefana właśnie, drodzy Państwo, nomen omen. I Maria Leszczyńska urodziła bliźniaczki. Więc bliźniactwo jest jakby genetyczne, dziedziczne. I drodzy Państwo, stoimy tutaj z takim pod wrażeniem jesteśmy tego miejsca. Karmin. I to jest droga, można powiedzieć, znaczy to jest miejsce na rozstaju, bo jest droga na, na Leszno, jest droga na Wojnowice, jest droga na Śmigiel, na, Wo, wo, na Wonieść. Krótko mówiąc, wydaje się, że jest to miejsce, gdzie krzyżowały się pewne drogi, jeżeli można scharakteryzować. Miejscowość typowo rolnicza, ale drodzy Państwo, dla nas bardzo ważna, dla Leszczyńskich, ponieważ to jest miejscowość związana z tymi braćmi, jak, drodzy Państwo, w starożytnym Rzymie, tak? Romus i Romulus. Drodzy Państwo, i jesteśmy wdzięczni opatrzności Bogu, że dzisiaj w dzień dwudziestego szóstego czerwca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, w dzień koronacji Przemysła drugiego w Gnieźnie, drodzy Państwo, siedemset dwadzieścia osiem lat temu, koronacja Przemysła drugiego, jesteśmy w Karminie, możemy coś na ten temat powiedzieć. Tu bije źródło, to co Jan Paweł drugi często mówił, tu bije źródło. Dla nas Leszczyńskich, drodzy Państwo, tu bije źródło Leszczyńskich. Iwo bardziej jest znany, ponieważ on prawdopodobnie był hetmanem wielkim, chociaż tego tytułu jeszcze nie używano. I on był hetmanem wielkim, który który hetmanił pod Grunwaldem. On potem przeniósł się do Małopolski, do Obiechowa, do Obichowa. To jest ten sam, co z poselstwem się udał do po Annę Cylejską, jako kolejną żonę Władysława Jagiełły, drodzy Państwo. Bardzo ciekawa postać, Iwo z Obichowa, ale on tutaj pochodził z Karmina. E, no, oczywiście mógł to być jego następca, potomek, bo te imiona się często dziedziczyła, tak jak Rafałowie czy Rachwałowie. Więc tu już historycy nie się wypowiedzą, ale my wiemy, że Karmin dla nas, ale też Chełkowo i tutaj Wonieść, prawda, bo dokumenty podpisywane były w Wonieściu, bo to był mm, kościół benedyktyński. E, drodzy Państwo, pytanie brzmi, dlaczego tutaj Leszczyńscy, którzy przybyli z Dobrawą jako Persztejnowie, z Persztejna, z Nedwiedzic, osiedli tutaj na tej ziemi. Być może było ich więcej, ale właśnie ci dwaj bracia prawem dziedziczenia dostali wtedy lub wcześniej za Chrobrego lub kolejnych królów książąt tutaj w czasie rozbicia dzielnicowego, drodzy Państwo, dostali nadanie rycerskie być może, tak? Miejsce jest szczególne, później oni się przesuwają w kierunku Leszczynka, dzisiejsze Leszno, w kierunku Rydzyny, od Rydzyńskich kupili, czyli Rydzynę, w kierunku Gołuchowa, z Gołuchowskimi tutaj weszli, bo ta linia jest Gołuchowskich, drodzy Państwo, Rydzyńskich. No i później oczywiście jeszcze Baranów, ale Obiechowo też i tak dalej, drodzy Państwo. Ale tu chcielibyśmy w tym miejscu jakby złożyć hołd tym naszym, można powiedzieć, genealogicznym praszczurom, chociaż w sumie siedemset osiemset lat to nie jest taka długa znowu historia. I chcielibyśmy też zaapelować, żeby wszyscy dzisiaj, którzy aplikują, a zbliża się ten okres wyborczy, drodzy Państwo, Jezus ma też swoją genealogię, pamiętamy czytanie o genealogii Jezusa, żeby przedstawili swoją genealogię i swój kawałek ziemi tutaj. Taki matecznik ziemi, drodzy Państwo, gdzie ich ojcowizna była. Niekoniecznie dzisiaj jest w posiadaniu, ale była. I my, którzy wskazujemy Myszków, wskazujemy Żarki niedaleko Myszkowa, wskazujemy Kruszynę, wskazujemy Gołuchów właśnie, Leszno, Rydzynę, wskazujemy dzisiaj Karmin. E, e, nazwa pewnie ma potężną słowiańską etymologię, nie będziemy teraz interpretować, ale drodzy Państwo, dla nas jest to matecznik. On się nie kojarzy oczywiście z Leszczyńskimi, no bo Karmin to nie jest, to nie jest Leszczynek, tak, z którego wzięli nazwę potem Leszczyńscy, czy wcześniej, czy później. Drodzy Państwo, natomiast jest to miejsce szczególne i ta postać Jezusa Chrystusa w miesiącu czerwcu jeszcze, serca Pana Jezusa, tak, no jest dla nas tutaj bardzo szczególna, że widać, że ta wieś, która jest w ramach parafii Wonieść dzisiaj, jest bardzo bogobojna.
I ksiądz tutaj, proboszcz parafii w Monieściu, nam o tym powiedział. Także jest to bogobojna i to jest dużo szlacheckich jeszcze do dzisiaj nazwisk, typu Firleje i inni. Wszystkich tu pozdrawiamy i błogosławimy wszystkim mieszkańcom z Karmina. Pani sołtys, no wszystkim po prostu, bez wyjątku, tak? Pamiętajcie o dziedzictwie Leszczyńskich i my pamiętamy o was, a wy pamiętajcie o nas. My was błogosławimy, a wy nas błogosławcie. Natomiast z tego miejsca apelujemy też do tych wszystkich tutaj rządzących, od prawa do lewa, drodzy Państwo, od Konfederacji do Lewicy, żeby przedstawili swój kawałek ziemi, który przynależy im przodkom, bo mamy za dużo matrioszek, za dużo mamy, drodzy Państwo, takich przebierańców i przez to, że nie wskazują swojej przeszłości, genealogii i swojego kawałka ziemi, który należał do ich przodków, nie wiemy, kim oni są i podejrzewamy, że to nie są Polacy, że to nie są nasi, tak? Że mamy wszystkie opcje, mamy onuce ruskie, pruskie, drodzy Państwo, mamy amerykańskie onuce, mamy izraelskie onuce, nie mamy tylko onuc polskich. Więc tutaj, żeby była jasność, w ramach zbliżających się wyborów, żeby wszyscy pokazali te swoje onuce, pokazali swoją przeszłość, pokazali swoją genealogię, a przede wszystkim swoje gniazda rodowe, tak? To jest bardzo ważne, żeby tu pokazać gniazda rodowe. W tym miejscu, co ciekawe, do dzisiaj są orły bialiki. Orły bialiki tutaj stacjonują do dzisiaj. Więc z czasów Przemysła drugiego, bo to jest ten dzień dzisiaj, rocznica koronacji, zmienia się heraldyka tych ziemi. Tutaj jest przybrany przez Przemysła drugiego, to dopiero wtedy, w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym, orzeł biały jako, jako, można powiedzieć, herb, jako oznaczenie Królestwa Polskiego. I tutaj w tym, w tym miejscu, w Karminie, stacjonują do dzisiaj orliki. Więc i książę Przemysł, drodzy Państwo, na pewno na ziemi wielkopolskiej spotykał orły bialiki. Być może z tego orła bialika wywodzi się nasza heraldyka, ale to jest już oficjalny symbol heraldyczny od tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego piątego roku. I cieszymy się, że Karmin tutaj szczyci się, że do dzisiaj, mimo upływu ponad siedmiuset lat, no gniazda bielików są tutaj notowane. I spod znaku Orła Białego, spod, znaczy spod pomnika Jezusa Chrystusa Miłosiernego, Najświętszego Serca Pana Jezusa, któremu poświęciliśmy w tym roku w, w hojnie, drodzy Państwo, naród polski. Chcielibyśmy Was wszystkich w Polsce pobłogosławić, życzyć, żeby jak najszybciej odrodziło się Królestwo Polskie Lechii. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica z Bogiem.